Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
A dobra już.
Fuh. Czujesz tu jebie jak? No co ty przejazdem tak? Kurwa, jakie komary. Ach. Co, nie idzie?
Co?
Nie idzie? A może zwykły śrubokręt ci przynieść?
Nie.
Tym lepiej? No ja przytrzymam, ty wyłam. O tutaj masz od razu na dole, widzisz? O tu, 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 tu. O tu. Nie tu, Krzysiek.
Ja widzę cię.
Na tym niższym, wiesz? O tam i z drugiej strony też jest.
Pracowało się takim... Takimi...
O tutaj masz pod spodem, o tutaj przy palcu jeszcze śrubka. Widzisz? O tu, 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 o tu, o tu. Pracowałeś takimi narzędziami?
Tak, tak.
To narzędzia przyszłości. Fuh. A nie, bo może to się przyda, ty. Do czegoś.
Dobra, trochę.
Chwila odpoczynku. W końcu za robotę się wziąłeś. Dzisiaj ja będę szefem twoim. A ty robolem.
A ja fakturzysko.
Tak to właśnie, Krzysiek, jest w Polsce. Dwóch się patrzy, jeden robi. Co, już? Już?
Już.
O, słaby z ciebie pracownik.
Po trochu, po trochu i rozkręcę zaraz.
Ale do, dobrze tobie idzie.
Wódki trzeba się napić. Bo z wódki żyć nie mogę.
Białej.
To po lewej.
Tej wódki nie dam nikomu. Bo to moja.
Ale już połowę zrobiłeś, Krzysiek.
Co?
Połowę zrobiłeś.
No.
Butelki.
I zaraz ten wstanie, powie, kurwa, a gdzie ten?
Butelki.
A powiem, nie ma.
No widzisz.
Rozpierdolony. Trochę w cień idę.
Chodź tu w cień. Idź na krzesełko usiądź tam.
Idźcie go zbudź tego.
A no ja budziłem, powiedział, że musi odpocząć w jakiś sposób.
Odpocznij, bo kurwa.
Siadaj na tym, tu zimno, albo tu. O.
Bo kurwa cały noc. Kurwa. Wąchał. To ludzki noc. Nie o którym przyszedł, to ja nie wiem. Bo kurwa ja już zasnął i chuj.
No i wyspałeś się przynajmniej.
I wyspałem się, a o którym przyszedł, chuj go wie.
Po co to biegać?
Tylko tak. Tam znalazłem dwie butelki, to dwie butelki, to cztery. Tam woreczki, tu woreczki, dwie, to cztery. No.
Może ktoś podrzucił?
Aha. Ma przyjechać ten. Nieznany.
Nieznana ma przyjechać?
No.
A co, dzwonił dzisiaj?
No, o pół do jedenastej, która? Od pół do jedenastej ma, ma być.
Który?
Chcę sprawdzić, czy kamery zdjęte.
Za godzinę.
A ja go chcę chuja zrobić, wiesz?
A co?
Nie, za siedem minut.
To za siedem minut.
No.
To ja nie gaszę telefonu, nie telefonu, to nagramy go.
Co?
Nie będę gasił telefonu, to nagramy go.
No. A, on prosił, żeby, żeby nie nagrywać. Ja mówię, nie, nie będziemy nagrywać.
A no to nagramy i tak.
Co?
To nagramy i tak.
No.
To ma być, tak?
Ty wiesz, że ja wypierdalam z Polski?
Komara tutaj masz. Z drugiej strony. Z drugiej strony, Krzysiek.
Wiesz, wiesz, że, wiesz, że ja wypierdalam z Polski?
Tak?
Na Białoruś? Do rodziny?
A ciekawe, czy ty będą chcieli ciebie tam.
Czemu nie? Wow, otwartymi rękoma przyjmą.
To tamtego Łukaszenko musisz ustawić porządnie, jak pojedziesz.
Co?
Łukaszenko musisz porządnie ustawić.
<laughs> A, a Łukaszenko w tej wsi mieszka, kurwa, niedaleko, wiesz, ci powiem, ja znam Łukaszenka jak pięć palców, wiesz.
Zdegrado...
Ja już mnie z głowy wyszło, czy ja czasami nie rozmawiałem z nim, jak kurwa z ojcem byłem, Łukaszenką.
A co, wy koledzy byli? To może wy w jednej klasie się uczyliście?
Gdzie? Ja tu w Polsce.
A, no to skąd ty go znasz?
Jak pojechali, kurwa, do rodziny. <coughs> Bo z jednej wsi jednej tam, gdzie rodzina też mieszka.
No.
To wiesz.
To może być sąsiedzi, czy nie?
I my... Co?
Sąsiedzi?
Już się, wiesz, kurwa, trochę już oj, ojciec Przenajświętszy. Zapomniało się. O, ojciec, ojciec. Ile tych ojców mam? Kurwa, każdy przyjeżdża, ojcem jestem, ojcem twoim. A jakim dziadkiem <laughs> waszym?
Ty dziadkiem naszym?
No?
To daj po pięć dych.
Bo jak wy ojcami, to ja dziadkiem.
To dziadek, dziadzia, daj po pięć dych na lody.
Dziada nie ma, dla dziada trzeba kupić.
Ja mówię dziadzia.
No, to dla dziadzia trzeba kupić.
A co dzia...
Synowie, marsz do sklepu.
Dziadzia emeryturę ma? Jak dziadzia, to i emeryturę ma.
Jeszcze dziadek nie przeszedł na emeryturę.
Jeszcze nie, to jaki to dziadek?
Zaraz pójdę, dalsze będę rozkręcanie tych.
Chuj nie dziadek.
Chuj, chuj nie dziadek taki.
Co?
Chuj nie dziadek taki, jak pieniędzy nie ma. O, już szuka, patrz.
Kurwa, zaraz dostaniesz?
Lachy.
Masz szczęście, że kulachy nie mam. Aby doktor był kulachu. Od dziadka. O, jak ja teraz trochę powiem, tak lżej.
Ty, a jakim cudem, Krzysiek, drzewo ci rośnie w rynnie?
Ale co?
Drzewo w rynnie rośnie.
Wyrosło.
Ale jakim cudem?
Nie wiem, czy to orzech, a to, to chyba orzech. Trzeba będzie rynnę to zmienić na plastikową.
No.
Pojechać do, tutaj na Lewtorską i wiesz, to zdjąć, a e, zawieźć takiego kawałek i żeby, wiesz, a jak, a jak nie, to do Krupnik.
Wymierzyć. Ile to on ma długości?
Trójka.
Ale to trzeba takie coś zawieźć wszystko. Ja muszę drabinkę postawić, podchylić, wyjąć i zawieźć i one mnie zrobią nowe.
Aha. Na zamówienie.
Co?
Na zamówienie.
No, klepacz, w Krupnikach robią.
A co, już przecieka ta?
Co?
Przecieka ta dziu...
Pewnie. Tu i tam, przy chlebie zrobić. Ja na plastyk puszczę to.
No plastik, no teraz no to przynajmniej...
A kurwa, wiesz, nie.
A plastik nie zerdzewieje, czy zerdzewieje? Nie? No.
Może koło domu ryny na plastikowe pierdolne, jak pobędę na Białorusi.
No to ty wyjeżdżasz, to po co tu będziesz robił?
Rodzina będzie. Przyjedzie.
Tutaj?
No.
Toż ja miałem tu mieszkać.
Co?
Toż ja miałem tu mieszkać, ty mówiłeś.
Już nie?
To, to razem z rodziną będziesz mieszkać, no.
O, tak. Oni pogonią mnie.
Nie, nie pogonią.
Nie?
A, a ty umiesz po rosyjsku говорить?
Gawaru.
No, to dogovorишься z nim.
Хорошо.
No, красиво.
Красиво. Jobanu brać. Jobanu blać.
Ja ci dam ją blać.
To tak słyszałem, mówią, no, na rynku. Jobany wrot? Co to znaczy jobany wrot?
Co?
Jobany wrot. Co to znaczy?
A już mi te słowa to... Już.
A suka.
Chyba jobany w rot, chyba nawróć się, job.
Job twoją mać.
Co?
<laughs> Job twoją mać, nawróć się, tak?
No.
A suka, bo mówią.
Suka blać.
Na winnicę, job twoją mać.
Suka blać.
Haracze. Nie ma jak habotać.
A gorąco jak? Gorącu?
Haracze.
Jak?
Haracze.
Haracze?
A drabina?
Haracze nie ma jak rabotać. Pizdu mać.
<laughs> Jobany wrot, suka, blać. No tak się mówi. O. <laughs>
U ich это говорится.
No ja się dogawaruję z, z nimi.
Podaj wiły. Job twoją mać, kuczej podaj. Bo har, bary haracze trzeba chutko nakidać na, na woz.
Ja wiem, co ty kirać. <laughs> Zrozumiałem.
<laughs> A po niemiecku też umiesz gadać?
Nie wszystko.
Ale część umiesz? Coś tam powiedzieć?
Co?
To powiedz byle co. Danke.
Danke schön, good morning.
Fuck you. To też.
Fuck you to uh, jo, jobać?
Ale to też po niemiecku, tak?
Nie.
Nie?
Po angielsku to. Fuck you.
A ku, patrz, uczony. Ile ty klas skończyłeś, Krzysiek? A, ty...
Ja? To nie wiesz?
No, ty samochodówkę, tak?
Ja wszystko samochodówką kończyłem.
No, no, no.
Ja liceum nie mam. Ja wszystko po techniku mechanicznym.
Technikum.
Ja nie jestem e, po liceum, po jakimś tam wyższym, nie. Technikum mechaniczne i, i koniec był u mnie.
No ale w tym pracuję, znaczy masz, tak?
Pięcioletnie.
W... w jak to się nazywa?
Co mówisz? Na Bronieckiego technikum.
No, no, no.
Na, na Broniarka.
I dyplom masz ten, mechanika?
Co?
Dyplom mechanika masz?
Mam.
O.
To ja później po technikum tam ha, habotał.
Rabotał?
No, u tym mechaniku. Dwa goda. Fiaty, Polonezy.
To ty w paluszku jednym masz.
Pewnie.
No jak robiłeś przy tym to?
Nysy, kiedy, kiedyś nysy, żuki byli.
Jakie żuki? Takie co... Co chodzą te?
No. Te.
No to kawałek nysy. A to paka to z czego to? Z nysy?
Ale co?
Paka ta.
Paczka?
Paka! Ta co stoi tam.
Od Nysy.
Od Nysy, tak?
Ja przerobiłem, bo kupiłem, już nie pamiętam, czy w Pogotowiu, czy u Sukach kupiłem. Nysę blachę.
U, u, u kogo?
U Sukach.
W Sukach? A co to jest?
Policji. Milicji jeszcze.
A, w milicji.
Policyjną suka.
No, no, no.
Jeszcze była, milicja kurwa napisała z tyłu. Ale wiesz, już była dupa do wyrzucenia, a, ale mnie chodziło o co? O silnik.
Tu do wyrzucania. <laughs> Kłasi basi.
O silnik, o skrzynię biegów, o, o wiesz, te mechaniczne rzeczy, żeby dobre było, sprawne byli, nie? A co okazało się? Rama jebnięta.
O, i co?
I tu z takim jednym mechanikiem dogadałem się z, z mototransportem, że on mnie pomoże. Bo i wyżej kamerę.
Tak jest, o tak?
Bo, wiesz, ee, on miał spawarkę, bo trzeba było, wiesz, ja wszystkie części, wiesz, ściągałem.
A już mi ręka boli.
Dupę przerobiłem na żuka, na, plandek, na plandekę, a i, a, i ramę nową ściągnąłem wszystko.
A tutaj przerabiałeś w Lublinie? Czy tak było, paka?
Tak było.
Tak było, tak już? Z, fa z fabryki.
To już od nowego. On jeszcze z tej, z taśmy.
On w ogóle nie zniszczony ten.
Jeszcze, jeszcze, go, jeszcze wiesz, gorący był. Jak siadłem, to mnie w dupę zapiekło.
Tak? Dobra, starczy, bo zaraz będzie nieznany.
No.